O, przechodzimy przez młodnik. Przechodzimy. Powalone drzewa, tak jak widać. Pięknie obdarte drzewa. Ale nic. Oho. Coś leży, coś leży. Zaraz sprawdzimy co. Wychodzimy na polankę. Wychodzimy na polankę. I mamy, proszę Państwa, świeżego, świeżego, świeżego dziesiątaczka. Proszę. Dziesiątaczek. Coś pięknego. No zobaczymy, prawda? Polanka. Otaczają ją młodniki. Jakieś, prawda, wypalone, prawda, ognisko. Pierwszy zrzut w tym roku.